Sanatorium Uzdrowiskowe Bałtyk ma świetną lokalizację. Mieści się przy samym kołobrzeskim deptaku. Na wyciągnięcie ręki mamy również kołobrzeskie molo. Jeżeli przyjeżdżamy do Kołobrzegu pociągiem, to z dworca PKP do ośrodka warto przejść się piechotą. W sumie jest to tylko 700 metrów dobrą drogą i nie opłaca się brać taksówki. Do wyboru mamy pokoje z widokiem na morze lub na park. Jeżeli wybierzemy ten drugi wariant, to nic straconego. Widok na wodę możemy podziwiać z bocznego tarasu, który mieści się na końcach hotelowego korytarza. W połowie korytarza mieści się pomieszczenie, gdzie znajdziemy czajnik, żelazko i zlewozmywak. Pokój urządzony jest przyzwoicie, łóżka są wygodne, jedynie poduszki nieco małe. Pokój sprzątany jest co drugi dzień, co 2 dni wymieniane są ręczniki. Pościel służyła nam przez cały tydzień. Sprzątanie łazienki i pokoju jest dość staranne, lecz w okresie zimowym o sprzątaniu balkonu pewnie zapomniano. Łazienka jest wystarczająca i dobrze zaprojektowana.
Baza zabiegowa jest dobrze wyposażona. W sanatorium dostajemy taki oto zegarek i w nim zapisane są wszystkie nasze zabiegi. Zegarek ten służy nam do rejestracji na danym zabiegu. Zabiegi wykonywane są punktualnie, z zaangażowaniem i co do ich jakości nie mam zastrzeżeń. Wracając do zegarka, jest on naszą przepustką do restauracji, na basen, do groty solnej. Można powiedzieć, że zegarek działa jak monitoring. Czy byliśmy na zabiegu, czy na kolacji, wszystko o nas wiedzą. Ułatwia to jednak pracę obsłudze sanatorium i skraca kolejki. Najmocniejszą stroną sanatorium Bałtyk w Kołobrzegu jest wyżywienie. To sanatorium ma cudowną, panoramiczną restaurację ze smakowitym jedzeniem. Jest bardzo duży wybór potraw, wszystko starannie podane i doprawione. Kelnerki cały czas dowożą potrawy, aby niczego nie brakowało i bez zwłoki sprzątają brudne naczynia. Są ekspresy do kawy i herbaty, więc z poranną kawą też nie ma problemu. Nad restauracją znajduje się panoramiczna sala balowa, gdzie odbywają się dancingi. Jest kawiarnia z widokiem na morze. Można tutaj wypić herbatkę ziołową lub wodę leczniczą. Dla osób pragnących większych wrażeń smakowych też się coś znajdzie.
Kompleks basenów Morska Odyseja jest całkiem przyzwoity jak na hotelowe warunki. Jest czysto, można wypożyczyć ręcznik za kaucją, szatnia wyposażona jest w zamykane szafki. Polecam jednak korzystać z tego miejsca rano lub we wczesnych godzinach popołudniowych. Wieczorami jest dość tłoczno ze względu na dużą ilość klientów zewnętrznych. Groty Solnej nie polecam. Jest ciasna, bez leżaków, ze słabym wygłuszeniem. Nie przypomina miejsca relaksu. Ogólnie polecam sanatorium uzdrowiskowe Bałtyk. W skali 1 do 10 przyznaję mu 8 gwiazdek i pewnie tam jeszcze wrócę.